Jedziemy.
Jak włączamy pompę, to musi być to otwarte, tak? Żeby ona ruszyła na pusto, na przelew do środka, tak? I tu regulujemy jej ciśnienie. Nie musimy do końca, nawet nie wskazane jest do końca. Jeśli chcemy większe ciśnienie, to możemy podkręcić tylko obrotami, ale żeby część przelewu było. Żeby ona miała szansę, zwłaszcza jak ktoś będzie chciał zakręcić nagle, tak? Bo coś się stanie i on zakręci, bo można zakręcić. To żeby ona nie stanęła. Tylko żeby sobie rzucała to ciśnienie tam w ten. I żeby ją wyłączyć, to odłączamy wszystko do góry. Pompę i mieszanie, tak, do góry. W czasie tego pompowania mieszanie niech ono sobie pracuje, tak? Bo ono tam cały czas domieszuje, żeby nie unosiło się, bo mulcz jest lekki, on się potrafi unosić do góry. No i tu jest, tak? To jest to do napełniania. Jak tu podłączymy wąż, to to musi być zamknięte. Tak jest zamknięte i wtedy zasysa stąd. Tu otwarte, żeby miało gdzie pchnąć do środka do maszyny. Przy pompowaniu otwieramy na maksa. No i tyle. I tyle. Smarowanie. Co 3, 4 mieszacze. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, 4 razy. A tamte to tak co 2 dni. 20 godzin. Co 2 dni, co 2 dni psiknąć. Jedno jest tutaj przy tym, a drugie jest zupełnie z tyłu. No i wsio. Jak się by coś zapchało, to tutaj możliwość mamy, aczkolwiek ona się powietrzy, więc ona tam przeciągnie to wszystko, nawet żaby. Ale tu mamy możliwość odkręcenia i patykiem pchnięcia aż do środka do zbiornika. Rozdziubania czegoś. Tu możemy podłączyć wodę i wtedy woda nam też ciśnieniem pchnie to z powrotem do tyłu. No i płuczemy, dobrze płuczemy na koniec maszyny.
Jak wygląda właśnie schemat płukania?
Bierzmy wąż, lejemy wszystko do środka, tak, spłukujemy. Włączamy mieszanie na chwilę, potem wyłączamy, spłukujemy i wypsikujemy wszystko na zewnątrz. I to wystarczy. Tak, żeby tam to w miarę rzadkie już, takie bardzo.